Zapraszamy na przedstawienie pod tytułem Jaś i Małgosia. Zapraszamy.
Tralalala, tralalala, jestem sobie radosny drwal. Tralalala, tralalala, drwal aż dwoje dzieci ma.
A ja jestem żona drwala, tralalala, tralalala.
My jesteśmy dzieci drwala, tralalala, tralalala. Pomożemy mamie, tacie, w ciemny las pójdziemy same. Trochę chrustu nazbieramy i do kuchni powkładamy.
Wezmę z sobą pajdę chleba, do domu nam wrócić trzeba.
Hej,
Rozrzucam chleba kruszki, wskażą nam powrotne dróżki.
Hej, ruszajmy razem w las, nic już nie przestraszy nas.
O, jak pięknie słonko świeci, las prawdziwy raj dla dzieci.
Tu poziomka, tam jagoda, chodźmy dalej, czasu szkoda.
Znaczę okruszkami drogę i do domu trafić mogę.
Oj, coś ciemno się już robi.
Coraz bardziej bolą nogi.
Dosyć, Jasiu, wracać pora.
Groźny jakoś las z wieczora.
Niech to licho, gdzie okruszki?
Leśne je połknęły wróżki.
Co robimy, co robimy?
Już do domu nie trafimy.
To nie żadne leśne wróżki, ptaszki wydziobały kruszki, co nam oznaczały drogę, do domu trafić nie mogę.
Po okruszkach ani śladu. Spać pójdziemy bez obiadu.
Bóg nam jakoś dopomoże. Śpij, braciszku, w ciemnym borze. Teraz, Jasiu, spać pójdziemy. Jutro drogę odnajdziemy.
Patrz, światełko tam w oddali. To światełko nas ocali.
Jest polanka, na niej chatka. Chatka w lesie to rzecz rzadka.
Może sen to, co nie znika. Popatrz, chatka jest z piernika.
Z lukru, chałwy, marcepana zrobiona jest każda ściana.
Z czekolady są dachówki, zamiast kitu w oknach krówki. Nie wytrzymam i spróbuję.
Nie zjem, potem pożałuję.
Chrupu, chrupu, chrupki, zjedzą pół chałupki.
Co to, co to? Ktoś tu śpiewa?
Nie, to tylko szumią drzewa. Jedzmy dalej, domek pycha.
Słodki, pyszny dom z piernika.
Ha, co widzę? Ktoś dom skubie, ale dzieci bardzo lubię. Nie lękajcie się, me dziadki, dom z piernika widok rzadki. Zbliżcie się do mojej chatki. Liście jedzcie go do woli, brzuch tego nie zaboli. Już idyla się skończyła. Baba Jaga była miła, teraz bardzo się złościła. I ze szpony pochwyciła i do klatki go wtrąciła. Chodź, chłopczyku, tu do klatki, masz tu smaczne czekoladki.
A może by Jaga miła nas do domu wypuściła? W imię mamy, w imię taty, już się więcej nie błąkamy.
A może czeka na nas ojciec z matką, okaż w sercu litość rzadką.
Koniec, kropka. Rzecz skończona, jak litość nie przekona. Ty, dziewuchno, szoruj, sprzątaj. No i w kuchni się pokrzątaj, rozprosz w piecu, umyj statki, dziewczę w kuchni, widok rzadki. Robotna jest ta dziewczyna, ale chłopak to chudzina. Krucho istne, kwaśna mina, zaraz cię utuczę, bratku. Zjem was, dzieci, na ostatku. Jedz, chłopczyku, za mamusię i za babę, za Jagusię. Pokaż palec, ciągle szczapa. Jedz, zajadaj, nie bądź gapa.
Jasiu, sprytny z ciebie malec. Zgubi cię twój gruby palec. Będziesz tłusty, zje nas baba i tak się zakończy sprawa. Zamiast palca kijek nędzny, pokaż strasznej babie języ.
No pokaż, chłopczyku, palec, ciągle chudy jest ten malec. Nie chce mi się dłużej czekać i kolację mam odwlekać. Skromne będą dziś obiadki, Jaś drobniutki, chude gnatki, lecz Małgosia wcale, wcale dzieci pożre doskonale. Upykę ja jak ciasteczka, drwala córeczkę i syneczka. Na łopatę tę wsiadajcie, jazda! Prosić się nie dacie.
Na łopatę, małe dzieci, może pani nas oświeci. Czy siadamy na nią bokiem, czy włazimy może skokiem?
Ha, gamonie, nie do rajdy, nie umiecie ją wsiąść. Ciamajdy, baba Jaga wam pokaże, sama na łopatę włażę.
Siedzi baba na łopacie, dalej Jasiu, śmiało bracie. Nie do pieca, lecz do klatki, z babą Jagą precz za kratki.
Wypuśćcie mnie, moje drogie dziadki, w imię ojca, w imię matki, przecież dobra dla was byłam, pierniczki was karmiłam.
Siedźże cicho, babie licho.
My do mamy już wracamy i pierniczki zabieramy.
Mamo, tato i sąsiedzi,
Baba Jaga w klatce siedzi. My pierniczków mamy wór, niech radosną śpiewa chór.
Tralalala,
Lala, tralalala, niechaj radość wiecznie trwa.